Dzień dobry. Witam na kolejnym odcinku programu Sekrety Życia. Tematem będzie, czy los daje nam wskazówki? To pytanie towarzyszy ludzkości od wieków i jest jednym z tych zagadnień, które wciąż intrygują zarówno filozofów i zwykłych ludzi poszukujących sensu w codziennych wydarzeniach. Aby odpowiedzieć na to pytanie, warto przyjrzeć się różnym perspektywom, od duchowych i filozoficznych po psychologiczne i naukowe. W wielu tradycjach duchowych los jest postrzegany jako siła wyższa, która kieruje naszym życiem. Religie takie jak chrześcijaństwo, islam czy hinduizm często mówią o planie boskim, pewnym odgórnym porządku, w którym każda sytuacja, wydarzenie czy osoba pojawiająca się na naszej drodze ma swoje znaczenie. Według tej perspektywy los daje nam wskazówki, ale wymaga od nas uważności i zdolności do odczytywania tych znaków. Przykładem mogą być sny, które w wielu kulturach uchodzą za sposób, w jaki wyższe siły komunikują się z człowiekiem. Podobnie jest z powtarzającymi się symbolami czy wydarzeniami, które mogą wskazywać na konieczność podjęcia określonego działania lub zmiany kierunku w życiu. Szwajcarski psycholog Carl Gustav Jung wprowadził pojęcie synchronizacji, które oznacza znaczące zbiegi okoliczności. Według tej teorii pewne wydarzenia, choć pozornie przypadkowe, mogą mieć głęboki sens i stanowić wskazówkę od wszechświata. Na przykład spotkanie kogoś, kto oferuje nam pomoc w trudnym momencie życia, lub natknięcie się na książkę, która odpowiada na nurtujące nas pytania, może być uznana za znak losu. Jung podkreślał, że synchronizacja wymaga otwartości umysłu i intuicji, ponieważ te subtelne podpowiedzi nie zawsze są oczywiste. Kluczem jest dostrzeżenie wzorców i głębszego sensu w codziennych sytuacjach.
Z psychologicznego punktu widzenia odczuwanie, że los daje nam wskazówki, może być wynikiem naszej interpretacji rzeczywistości. Ludzie mają naturalną tendencję do szukania znaczeń i wzorców w otaczającym ich świecie. Jest to mechanizm adaptacyjny, który pozwala nam lepiej rozumieć rzeczywistość i podejmować decyzje. Kiedy więc doświadczamy trudnej sytuacji, możemy dostrzegać pewne znaki jako sposób radzenia sobie ze stresem lub wątpliwościami. Na przykład, jeśli zmagamy się z podjęciem ważnej decyzji i nagle zobaczymy cytat motywacyjny w mediach społecznościowych, możemy uznać to za podpowiedź od losu, nawet jeśli w rzeczywistości to nasza podświadomość interpretuje rzeczywistość w określony sposób. Nauka podchodzi do kwestii losu bardziej sceptycznie, skupiając się na prawdopodobieństwie i przypadkowości. Zgodnie z teorią chaosu, w złożonych systemach nawet drobne zmiany mogą prowadzić do dużych konsekwencji, co sprawia, że wydarzenia wydają się nieprzewidywalne. Jednak to, co postrzegamy jako wskazówki od losu, może być jedynie skutkiem statystycznej nieruchomości, nieuchronności, że pewne rzeczy w końcu się wydarzą. No to więc jak odczytywać znaki losu? Niezależnie od tego, czy wierzymy w los, intuicję czy przypadkowość, istotne jest, aby umieć interpretować wydarzenia w sposób, który przynosi nam korzyść. Oto kilka wskazówek. Zwracaj uwagę na powtarzające się wzorce. Jeśli pewne sytuacje lub symbole często się powtarzają, mogą one mieć dla ciebie większe znaczenie. Słuchaj swojej intuicji. Czasem nasz wewnętrzny głos podpowiada nam więcej, niż jesteśmy skłonni przyznać. Bądź otwarty na nowe doświadczenia. Niektóre wskazówki mogą pojawiać się w najmniej oczekiwanych momentach. Dlatego warto zachować otwarty umysł. Zadawaj pytania. Jeśli nie jesteś pewien znaczenia danego wydarzenia, spróbuj zastanowić się, jakie emocje w tobie wywołuje i co może symbolizować. Podsumowując ten odcinek, czy los rzeczywiście daje nam wskazówki? Czy może sami nadajemy znaczenie przypadkowym wydarzeniom?
Być może prawda leży pośrodku. Kluczem jest umiejętność odnajdywania sensu w codziennym życiu i traktowania każdego doświadczenia jako szansy na rozwój. Niezależnie od tego, czy wskazówki pochodzą od sił wyższych, naszej intuicji, czy zwykłego przypadku, ważne jest, abyśmy potrafili wykorzystać je do budowania lepszego życia. W końcu to my jesteśmy autorami własnej historii, a los, jakkolwiek go pojmujemy, jest tylko jednym z jej elementów. To tyle w tym temacie. Jeśli się spodobał odcinek, bardzo proszę, polub i subskrybuj naszą telewizję Iskra Życia T V. Piszcie nadal. Bardzo mnie cieszy ta ogromna ilość komentarzy i propozycji nowych odcinków. Zapraszam za dwa dni na kolejny ekscytujący odcinek Sekretów Życia. A dzisiaj żegnam się z Państwem, życząc uroczego popołudnia i spokojnego wieczoru. Mówiła Ewelina Benberger i do usłyszenia.